Gabi jest śliczną, bardzo grzeczną bokserką. Ma około sześciu lat i oczywiście czeka na swojego przyjaciela. Ja muszę powiedzieć, że ja mam już drugiego pieska, którego właśnie w taki sposób e, znalazłam. Piesek prawdopodobnie został wyrzucony przez swoich poprzednich właścicieli. Zapewniam, że taki pies, w tym wypadku Gabi, jeśli poczuje, że chcemy mu dać serce, serdeczność i przyjaźń, to będzie dla Was najwierniejszym towarzyszem, jakiego możecie sobie wyobrazić.